Bardzo popularne jest ostatnio w sferach zajmujących się duchowością zawołanie zabij ego. Ego jest schizofreniczne, bardzo mocno schizofreniczne, a schizofreników się nie zabija, a leczy. Uleczmy również ego. Wiecie, nasze ego to jest trochę tak jak w opowiadaniu Stevensona doktor Jekyll i mister Hyde. Ono jest właśnie takie. I zwróćmy uwagę, że pan Hyde powoduje cierpienie, powoduje to, że to ego nami rządzi i trzęsie. Ale my, doktor Jekyll, druga część ego mówi, ja mam tego dość. Jestem zmęczone, jestem cierpiące, chcę się z tego wyzwolić. I zwróćmy uwagę na doktora Jekylla, zwróćmy uwagę na to ego, które mówi, ja potrzebuję czegoś innego, potrzebuję poznać inną rzeczywistość, inny świat, potrzebuję do duchowości, potrzebuję do Boga, jakkolwiek, jakkolwiek to pojmujemy. I chcę wejść na tą ścieżkę. I tutaj włącza się pan Hyde, który nas ściąga, który zarzuca nas swoimi programami, który zarzuca nas schematami utrzymującymi nas w systemie, a doktor Jekyll, ta pozytywna część ego, stara się z tego wyjść. Leczmy ego. Ego jest nam potrzebne jako istotom ludzkim, które jeszcze żyją w tu i teraz i w tym systemie i w tej rzeczywistości. Potem ono samo zacznie uleczone odpuszczać, zwalniać, aż w końcu się rozpłynie. Ale nie zaczynajmy od razu wychodzić z morderczymi myślami i z zamiarami zabicia go i wyeliminowania zupełnie, bo stracimy energię i stracimy mnóstwo możliwości rozwoju. Pamiętajmy o tym.